Zostać chcę.
Hej ludzie, to Jacurek. Dzisiaj zrobiliśmy jedną z Ishaka Paszy. Ona jest tutaj. Jest ich dziesięć, odblokowują zbroję. Tu jest następna. Widzimy się zaraz. Pa, pa. Hej ludzie, tu znowu ja. Gdzie ten papirus?
He's quite funny, Auntie.
No moi państwo, jest. Tym razem od, odczytam całą. To jest tutaj. Trzeba się wdrapać. Drugi kart wspomnień. Nie, nie piszę, że Iża, Iżaka. Iżaka. Ja sprawdzę, gdzie jest następna. Pa, pa. See ya. Hej ludzie, trzecia karta jest tutaj. To jest to? Trzecia karta. To jest tutaj. No. Pa, pa.
Kiedy cię widzę.
Hej ludzie, czwarta jest problem. Jest tutaj. I nie jest wysoko, tylko jest tak nisko, jakby koło takiego żebraka. Dobra. <clears throat> Czwarta. Która jeszcze? Jeszcze parę zostało, dobra. Pa, pa. To jest tutaj. Dokładnie tutaj. Tak dokładnie to jest tutaj.
Dokładnie to jest tutaj. H P.
Na, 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 na. Tylko moja dziewczyna mocno kręci mnie. W tym stanie pozostać chcę. Tylko ona jedyna uzależnia mnie. Jestem tylko jej. Kiedy cię widzę, uch, jak gorąco. A kiedy słyszę, a...
Piąta. Tyle. Jaj. Było tutaj, tutaj, w tej kopule.